Za nami już zmagania w grupie C na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery bez bramek w ostatniej kolejce. Anglicy ze Słoweńcami bez bramek i tak samo Duńczycy z Serbami. No i oznacza to po pierwsze, że Serbów już nie widzimy więcej na tym turnieju i bardzo dobrze. To, jak oni się zachowywali na trybunach i na boisku, absolutna żenada w moich oczach, także tęsknił nie będę. Duńczycy byli bliżsi w moim odczuciu zwycięstwa w konfrontacji właśnie tych dwóch drużyn, trochę więcej wykreowali, ale żeby to był pasjonujący mecz, to bym na pewno nie powiedział. Trochę tam było tego Eriksena, trochę tam było tego Hojlunda, trochę też sytuacji miał Dolberg, jak już wszedł w drugiej połowie, ale generalnie no, takie, taka skandynawska siermięga trochę wyszła z Duńczyków, a z drugiej strony Serbowie, no najbardziej mi siadło w głowie to, jak sędzia nie uznał, słusznie zresztą, bramki strzelonej przez Serbów w pierwszej połowie. Najbardziej mi siadło w głowie to, jak sędzia nie uznał słusznie po spalonym bramki strzelonej przez Serbów i efekt był taki, że na liniowego leciały cały czas kubki i to do tego stopnia, że chłop musiał się oddalić po prostu od linii bocznej, do tego stopnia był tam atakowany. No absolutny wstyd, żenada i nie widziałem żadnych przeprosin też w związku z tym, co jeszcze bardziej mnie żenuje. Szkoda mi Duszana Tadicia, ale co zrobić? Trochę tutaj za mało, żeby jeden Duszan mi tutaj zrównoważył to wszystko. Z drugiej strony Anglicy kontynuują bycie impotentem tak naprawdę na tym turnieju. Nie byli w stanie pokonać Słowenii, też bez bramek. I Anglicy wygrywają tę grupę, ale nie zachwycają absolutnie nikogo. Trochę tam Mainoo się może pokazał, strzał jeden czy drugi miał też Harry Kane, ale poza pierwszym niezłym meczem z Serbami, też Bellingham nie wiadomo czego nie gra. No nie wiem, ja tu nie widzę potencjału na nie wiadomo co na tym turnieju. Naprawdę bardzo mocno musieliby się Anglicy obudzić. Przy czym trzeba pamiętać, że no, turnieje rangi mistrzowskiej e, miewają takie momenty, że ekipy faktycznie się budzą. Tyle tylko, że akurat e, nie wiem, ekipę, która by się mocno obudziła, to widzę bardziej we Francuzach niż w Anglikach. Ale no dobra, e, zobaczymy. E, czas pokaże. Z tej grupy wychodzą Anglicy na pierwszym miejscu, Duńczycy na drugim i Słoweńcy na trzecim. Słoweńcy już są pewni tego, że z tego trzeciego miejsca awansują, a Duńczycy mają idealny remis ze Słoweńcami. Wyniki, bramki i tak dalej, to wszystko, czego moglibyśmy się dopatrywać jako coś, co by rozdzieliło te dwie drużyny. Ostatecznie zadecydowało to, że Duńczycy mieli lepsze eliminacje. To niesamowite, że do tego stopnia trzeba tutaj było patrzeć. No nic, dramatycznie zaniżyli średnią bramek strzelanych na tym turnieju piłkarze z grupy C. Mam im to za złe i ja się spodziewałem tutaj, że będzie trochę więcej, jednak no, soli piłki było, nie było. Słoweńcom gratuluję tego, że udało im się awansować. Słoweńcom gratuluję tego, że z nikim nie przegrali. No, wydaje mi się, że przed turniejem mało kto się spodziewał, że tak to będzie wyglądało. Ja miałem bardzo sceptyczne podejście do Serbów w tym turnieju. Już pomijam tam sympatie, o których wspomniałem wcześniej, ale wyglądali na kogoś, kto nie jest zbyt sympatycznie zorganizowany. Już też wiadomo, tam historia Serbów na wielkich turniejach też jest wszystkim znana, no ale nie spodziewałem się, że Słoweńcy też ich wyprzedzą. Stało się jednak właśnie tak. No i pomyśleć, że to, że Anglicy ledwo, bo ledwo, ale pokonali Serbów, to będzie, to będzie jedyny mecz, w którym poznamy zwycięzcę w tej grupie. No straszna siermięga i cieszę się, że to już za nami. Oby faza pucharowa już nam takich kloców nie przynosiła.